Na targach prezentujemy naszą nową otrząsarkę do wiśni i śliwek. Jest to G004 Pro, która ma automatyczny system rozkładania plandek, co znacznie ułatwia pracę i redukuje liczbę osób potrzebnych do pracy przy kombajnie z około 5 osób do 2-3, w zależności od zbioru w kisteny lub zbioru do małych skrzynek. Sam układ rozkładania plandeki jest oparty w pełni na hydraulice. Tutaj wysuwają się ramiona hydraulicznie, rozkładają się. Dodatkowo jest stopa podporowa, aby kombajn nie był zbyt przechylony. Urządzenie jest bardzo wytrzymałe, tak jak tutaj przed chwilą kolega pokazywał, można na nim swobodnie usiąść. Jest to bardzo wytrzymała konstrukcja, także nie ma obawy przed tym, że coś się złamie, czy pod obciążeniem nie będzie chciało pracować. Sama głowica jest to już sprawdzona głowica do otrząsania, taka jak stosujemy w innych naszych kombajnach, czyli głowica Pestka. Kolejną maszyną nową, którą chcemy zaprezentować, prezentujemy na targach, jest to pielnik Zuza w wersji automatycznej trzyrzędowej. Jest to bardzo rozbudowana wersja naszego pielnika Zuza. Dodane są joysticki do operowania, co znacznie ułatwia pracę i też możliwość pracy jednocześnie z trzema na trzech rzędach do pielenia truskawek, dyni, rabarbaru. Urządzenie bardzo dobrze się sprawdza i można nim robić bardzo dużo areały w dużym czasie. Nie wymaga aż takiej siły fizycznej jak przy pracy ręcznej.
Ile kosztuje?
Koszt takiego pielnika to jest 85 tysięcy złotych brutto.
I trzy rzędy w truskawce śmiało.
Trzy rzędy truskawki, rabarbaru, dyni, ogórków jakichś warzyw.
I to podłączamy pod ciągnik, tak?
Tak.
A jakieś takie wymogi, jeżeli chodzi o specyfikę ciągnika, jakie parametry?
Jeżeli chodzi o specyfikę ciągnika, to wymagane jest około 60 koni mechanicznych. Napęd jest z wałka WOM, 540 obrotów. Maszyna ma własny układ hydrauliczny, także tutaj nie jest potrzebna żadna dodatkowa hydraulika. Jedyne co to trzypinowe gniazdo elektryczne, aby zasilić układ elektryczny maszyny.